O, spójrzcie, a kto to jest? Wygląda na to, że to nowy ogrodnik. Amelia mówiła, że jej rodzice kogoś zatrudnili.
Aha, w końcu nasze podwórko zupełnie zarosło.
Od razu widać, profesjonalistka. Mam nadzieję, że uczyni to miejsce pięknym i zasadzi tu kwiaty.
Dobrze, porozmawiam z nią.
Dzień dobry, panie. Jaką piękną mamy dzisiaj pogodę.
Cześć.
Cześć, cześć. Chciałabym podlać trawę. Kiedy mogę to zrobić?
A, już idziemy.
Nie będziemy przeszkadzać. Tak, powodzenia.
O tego najbardziej lubię.
Fajnie. Spodobała mi się i jest bardzo uprzejma.
Tak, nie zatrudnilibyśmy złego ogrodnika.
Nie jest to łatwa praca.
Przy okazji obdarujmy ogrodniczkę słodyczami. Przecież pracuje.
Dokładnie. Dobry pomysł. Cześć. Chcesz cukierka? Oj, wystraszyłaś mnie. Przepraszam, nie chciałam. Po prostu widziałam, że... Nie ma tam nic ważnego. To narzędzia, dziękuję za poczęstunek. To bardzo miłe. Proszę bardzo. Dziękuję, miło mi. Teraz muszę tu skończyć, bo jest mnóstwo pracy. A, dobrze.
I co, wzięła cukierka? Jak się ma?
Aha, wzięła. Powiedziała dziękuję.
Używam sekretnej karty. Joker!
To nie fair. Betty, twój ruch. Co ty zamarzłaś?
W ogóle nie śledzisz gry. Co tam jest takiego ciekawego?
A, no nic takiego. Po prostu patrzę, jak ogrodniczka pracuje. To ciekawe.
Ciekawe? Ona po prostu kopie w ziemi.
Popatrzcie, ona coś zakopuje i ogląda się za siebie.
Co zakopuje? Po prostu kopie w ziemi. To jej praca.
Tak, nic takiego nie widzę. Nie, nie, na pewno coś widziałam. Szybko włożyła coś do dołu i zakopała.